Dear friend of mine, wise fellow, told me success is never achieved. And more successful. To see y'all making yourselves better every day. Super special for this range and our purpose. All of you guys that put this on together, it, it just is amazing to me. God bless all of y'all. God bless America. God bless Texas.
Yeah, good luck this weekend, Earl.
Ten seconds!
Od razu pierwszy trening sprawdził nas dość przekrojowo, bo mamy linę, mamy do noszenia ciężkie sztangi, plus strzelanie silna, słaba ręka, także dość przekrojowo, ale zobaczymy.
Stage numer dwa, przerzucanie piłki przez joka. Piłka ważyła dwieście kilo.
Za każdy przerzut otrzymuje się kulkę dwa dwa trzy i kulkę dziewiątki, które się wydaje później na strzelanie. Tor punktowany, każde trafienie do tarczy do dwustu yardów za jeden punkt, powyżej dwustu yardów za dwa punkty.
Ostatni stage na dzisiaj, czwarty, e, to strzelanie na daleki dystans, bo cele są oddalone czterysta metrów. E, pogoda nam się strasznie skiepściła, bo wszystko w błocie. No i ciekawostka, bo jeszcze mamy potem bieg, który jest liczony osobno i biegu mamy chyba około pięciu mil. Jak nastawienie, Mati?
Bojowo.
Co będziesz robił?
Będę strzelał z karabinu.
Czy będziesz strzelał z Hammera?
Przyjechałem. A, z Hammera, no. Tego u nas nie ma.
Olek, jak wrażenia przed Diabłobajkiem?
Damy radę. Dwie rundy tylko, myślę, że, że będzie dobrze. Bo jak się pożygam, to nie nagrywam.
You guys came out very strong work, excellent shooters. You used borrowed gear, borrowed guns, kicked some American ass.
And taking first place in intermediate individual men, Mateus Goliszek.